Cześć, z tej strony Wignignty. Dzisiaj znów 2 lutego nagrywam odcinek i ze mną jest...
Polecam kanał Baneq Xolivex.
No i jeszcze Koperek jest. Tylko zmutował się. Dobra. Tutaj sobie właśnie wkładam terakotę, ponieważ...
No siema, już jestem.
Oj, jak coś nagrywam odcinek.
Siema.
Daję tu terakotę, żeby było ładniej.
Ja ci już dam terakotę, tą zwykłą.
Okej. O, jeszcze mam stack i 17 terakoty, więc tutaj mogę bardziej.
Takiej zwykłej.
Ale zwykła też mi się przyda terakota.
No to masz tutaj też białą.
Dobra.
Zmieniamy.
Tutaj. Tu narzucam, tu dam.
Pyk, pyk.
O, dzięki.
No, proszę, dwa.
Tutaj dam. Tu, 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 tu.
Może ziemia pójdę zrobić.
Tu, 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 tu. Dobra, i tu tutaj na podłogę dam zwykłą terakotę. Już się zachwycam zwykłą.
O,
Dobra, tylko jak tu dać tą terakotę? Na pewno mogę dać tak. Mogę dać tu, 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 tu. Tu.
O nie, wiedź. Przeklęta woła.
Ale jest maśniutko.
Ale co jest maśniutkie?
Znalazłem diamenty.
No i super.
Ja nie mogę.
Tutaj terakotę.
A ja z czego robić podziemia?
Co mówisz?
Z czego podziemia robić?
A po co ci podziemia?
No będziemy mieli podziemia w bazie.
Po co? Nie, nie rób.
Polecam kanał Baneq.
Nie promuj się. Tak to ci w opisie.
Dobra, tutaj tak dam.
Rzadko ludzie wchodzą w opis.
I daję tutaj.
Leci jajo.
Tu, tu, tu. Tu, tu. Tutaj muszę rozwalić to. Muszę rozwalić to. I muszę dać tu. I tak wszędzie. O, dobra, tak. Co tam szepczysz?
Dobra, nieważne. O nie, jeszcze tu nie dałem terakoty. A Koperek, co robisz?
Ja ci pomagam. Ej, weź to, czekaj.
A pozbierasz kobla z dołu?
Czekaj, patrz, weź to zniszcz, weź zniszcz ten blok redstone.
Ej, ja mogę mieć z wami bazę.
Patrz. To będzie tak ładnie wyglądało.
Ale nie, nie dawaj coś takiego.
Ja mam kilofa.
Trzy czarnego barwnika mam.
No to najsik.
Będę miał czarną terakotę.
Kurde. Zaraz wracam z dupką.
O nie, terakota mi spadła.
Teraz to ja mogę... Spadnę.
Dobra, szybko.
Ej, a owce się respią? Czy jak się zabije, to one już się nie respią?
A jak myślisz?
No nie wiem, więc się pytam.
To się respią toż.
No
To ma się owce nie zrespić.
Dobra, według mnie to ładnie to zrobiłem.
Masz tak Pięknie to zrobiłem.
Daję tu piecyk.
Ta baza będzie to
I idę zobaczyć od zewnątrz to.
Idę skopać terakotę.
Się nagrywa? Nagrywa się. Pięknie, ładnie.
Wszystko się nagrywa.
No, jak tak wszędzie da, będzie ładnie.
Ja też włączam nagrywanie.
Pięknie będzie.
Dobra, czekajcie, ja tylko się...
Nie, teraz mi się przypomniało. Maniek coś się kameruje.
Nie, to się nie kameruje jakby. Ja też nagrywam. Dobra, więc hej, cześć, witajcie z tej strony. Ja Koperek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ze mną jest...
Ja, Wignignty.
Oliwiek.
I ze mną jest też... Ze mną dzisiaj też ze mną jest... Halo?
No halo, halo.
No, Xoliwiek. I dzisiaj będziemy pomagali dla Wignigntego. Czekajcie, jeszcze raz wstęp zrobię. Się zmutuję. To... Czekajcie, jeszcze raz wstęp zrobię, zmutuję się.
Dobra, ten odcinek dalej nagrywam. No, muszę tutaj podmienić to. To, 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 to. To, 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 to. To, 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 to. To, to, to. I pięknie.
To ja też nagrywam.
Wszyscy nagrywają.
Wszyscy nagrywają? Halo, dalej leci twój odcinek?
No, leci, leci. To się kameruje.
Leci, leci. Serio? Serio? Jak to się kameruje, to ja nada.
O. Ej, tylko uważaj, żeby na odcinku nie pokazać hasła.
A da się zmienić.
O nie! Ja nie
Wystarczy wpisz unregister.
A, jest coś takiego? A no jest.
Wpisz unregister.
Do tego nie wiedziałem.
O nie, ja na razie nie nagrywam.
A,
Ja sobie kill off na razie zrobię.
a u mnie się to wszystko kameruje.
Siemanko widzowie, z tej strony Baneq się jest ze mną Koperek. Przywitaj się.
Siema!
I Wygnignty.
Elo, wino.
Siema, siema, siema.
No.
Dobra.
Ogółem to
Trzeba wykopać.
możecie wbić na kanał Koperka, Koperek i ty.
Dobra, jak to wygląda?
Jak ty masz na YouTube, możecie się wypromować teraz.
Ja!
Możecie wpadać do mnie Wignignty 1, lol.
Zapraszam!
Jak chcecie, lol.
Wpadajcie do mnie, Koperek i ty, 62 Spadło.
Ale do mnie nie musicie. Jak wam się nie chce, to nie marnujcie, to jest sekund życia.
Do mnie trzeba marnować.
No mnie nie. No i tu spróbuję. Szybko. Terakotą.
Czekajcie, czekajcie.
No nie.
Terakotą.
Nie chcemy na spawna tepnąć.
Jeszcze do spawna? Dobra. Czekajcie, ja się z wami
Tutaj. Tu, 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 tu.
Ej, chodź na spawna. Chodź na spawna. Nie Wignignty, tylko ten. Bo chodź pokazać widzom, jaki piękny spawn. Bo trzeba pokazywać.
No ile tylko byłem w wodzie.
O, jak się ta farma robi, dobra. Ej, ma ktoś z was żarcie? Hashtag żarcie. W komentarzu napisać dla mnie hashtag żarcie. No ja.
No, możecie w komentarzu, tak jak Koperek mówi, napisać hashtag żarcie, to dam wam serduszko i tutaj tak zawsze daję. No. I dalej buduję.
Pyk, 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 pyk.
Pyk. Jak to było? To było tak. Dobra, jest ładnie.
Ty, ja też nie wiem, jak to zrobiło, naprawdę, to by ładnie wyglądało.
Terakota, terakota, terakota.
Okej.
Siemanko widzowie, z tej strony Baneq, witam was na pierwszym odcinku z mojego kanału.
O.
Jest ze mną Koperek i Wygnignty, możecie się przywitać.
Siema, siema. No. No.
No, możecie dać sobie i łapkę za to, że chce mi się nagrywać pierwszy odcinek.
Nie.
No, tak.
Spawn prezentuje się tak, że jest wygnity, ale to mniej ważne.
Czemu nie, fuck.
Tutaj
Zniszczę.
jakiś regulamin, nie da się go przeczytać. Spawn jest taki. Nie jest może on jakoś najładniejszy, ale no jakoś tam wygląda. Jeżeli chcecie dostać się na serwer, to musicie napisać do kogo muszą napisać. Do kogo muszą napisać.
Dasta to.
Muszę napisać do Astata, będzie link w opisie i do nas też.
Tak, link będzie w opisie do Astata i do Discorda. I tam będzie Astat albo do Junioraka napiszcie, albo do... Jak on miał?
XD. Juniorek.
Nie, Juniorek drugi, najlepszy, ten.
Lipos.
Zastępca właściciela.
Filip Proz. Już sprawdziłem.
Napiszcie. No więc tu jest domek Wygnitego. KC. Baza Wignignty 1, proszę nie wchodzić. Ja mogę wejść, bo nagrywam odcinek.
Kurde, pisze mi na Messengerze.
No. No, tutaj Wygnity coś buduje. Ma marchewę. Farma trzciny i kaktusa. Dalej już nic nie ma, są puste piętra po prostu. Ej, wiesz co ci, wiesz jaką ci dam radę? Wygnity.
No.
Taką tą fajną, ładną. No fajnie wygląda.
Szybko.
Ja jeszcze nie mam domku, no bo zginąłem w lawie.
Dobra, chyba git jest.
No i jest baza Wygnitego.
Dobra, muszę iść pokopać terakoty.
Domek Wygnitego. Jest enchant, skrzynka. Tutaj są różne rzeczy. Chyba, nie wiem co to jest.
Czekajcie chwilkę.
Bani.
Jakieś zejście. No i chyba wszystko. Nie? A jeszcze domek Astata.
No on ma te drzwi.
Kogo mogę pokazać z zewnątrz, bo on jest na spawnie, ten domek, i nie mogę do niego wejść.
Ale ładnie to nas będzie wyglądało.
Ma tutaj skrzynki dwie.
Dobra. Ej, słyszycie mnie?
Tam jest tak.
Czekajcie. Sprawdzę na odcinku.
Tutaj jest wejście do kopalni. No. I jak wam się film spodobał, to możecie zostawić suba i łapkę.
Ej, słyszycie mnie?
No i siema.
Siema. O!
Znowu nagrałem 3-minutowy film.
Pojawił taki.
Ej, słyszycie mnie?
No.
Kurde, dobra. Nieważne, dalej nagrywam odcinek. Przepraszam widzowie, że tak się nie odzywałem, ale nagrywał. O, X Oliver odcinek. No. Więc idę kopać terakotę.
Miniaturka.
<clears throat>
Cio.
Ej, nie mogę miniaturki zmienić. Dobra, mogę.
O Jezu, dobra, lamy mnie zaraz
Grafiki.
No, który lamus to rozwalił?
Banek. Nie to. Włączyłem.
Serduszko.
Ale jestem mądry.
No fajnie wygląda.
Zaraz zobaczenia na czasie ośmieszającą mnie wiadomość. Zabij te lamy.
Baneku 4 to było chyba.
Daj mi też jedną linę. O Jezu.
I just be in the place before. O kurde, kilo mi się psuje.
Ustawiłem swój własny baner.
Mhm. A kurde, zapomniałem się ściszyć, bo was nie będzie słychać. Dobra, nieważne. Ściszyłem się.
Zaraz mam pół serduszka.
Okej. Mogę iść kopać.
Dobra, bo to miało nazwę live. Live, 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 dla grucha typ z
Mówisz? Ogólnie pamiętaj, że ja nagrywam odcinek.
live.
No.
Spoko.
Tutaj kopię sobie terakotę.
Pomóc ci coś w tej bazie?
No, możesz... Ej, pisz TPA Wignignty. A nie ma. Mogę...
Nie da się.
TPA Wignignty. TP.
Dlaczego cały czas jest mój baner na miniaturce?
TP. No.
I w ogóle...
Dobra, kopiemy tutaj.
Co jest? Dobra, nieważne.
Pomóc.
Pato inteligencja.
Fuck.
Słyszeliście o koronawirusie?
Tak. Kto nie słyszał w wiadomościach, to robi szum.
Dobra. Muszę szybko.
Czanki trzeba zmniejszyć.
Przepraszam widzowie, że tak robię, ale... O, naciśnij move. Skrót.
Dobra, przydałaby ci się biała terakota, nie?
Domek mówił, że to alergia.
Dobra. Czekajcie, sprawdzę, czy słychać mnie. Halo, halo. Halo, halo. Dobra.
Mój ziomek coś przebrał.
Widzowie, jest dobrze. O kurde, nie jest dobrze. Ściągnij Minecrafta. O nie, będzie crash na odcinku.
Ej, chcesz białą terakotę?
Mój
To ja ci mogę przerobić, bo mam dużo tego barwnika. O, wignięty wyszło.
Wywaliło mi Minecrafta. Dobra, widzowie, jak coś, to nie słyszę tego, ale muszę szybko na
Nie bij mnie, bo...
Czemu twój kanał nie zawiera żadnych filmów?
odcinku zrobić restart.
Mówcie głośniej moją piosenkę. Jeśli was nie słyszę.
To ją wyłącz.
Zapraszam na live.
Dobra.
O Jezu.
Problemy techniczne. Poczekajcie, widzowie. Ogólnie nie chcę montować tych filmów, bo mówiłem chyba w wcześniejszym odcinku, że po prostu nie mam czasu na montowanie, więc przepraszam, że na przykład tego nie wytnę, ale no. Nie mam czasu. Dlatego teraz nagrywam szybko na zapas odcinki. Wrzucę pierwszy odcinek, jutro drugi, trzeci dzisiaj, czyli dzisiaj dla was to będzie 4 luty, 3 lutego wrzucę drugi odcinek, a 2 lutego wrzucę raczej pierwszy odcinek, coś takiego.
Mhm, jest.
A 4 lutego to raczej nagram, więc no. Pyk, pyk, tryb wieloosobowy.
Mówię, że...
O nie. Mam pomysł, poczekajcie, widzowie.
Dobra.
Kolor.
Weź się wyleć.
Okej, mam pomysł. Dobra, po prostu przykryję to. I teraz mogę się zalogować.
Nie masz donate'ów.
I teraz wam to usunę. Usuń. Tak, super. O, 200 IQ. Okej, mogę dalej kopać. Ej, jak coś, to mam zmutowany stan na przycisku, po prostu, że jak trzymam przycisk, to mówię, więc no. Czasem będę wam odpowiadał, czasami nie. Dobra, oni tego teraz nie słyszą, więc no.
Okej.
Kopiemy dalej terakotę.
Trochę tylko terakotę.
Potrzebuję.
Ja to sobie też odpalę live'a. Live'a ja sobie.
Jakie dzbany. Live'a se nagrywają. Ej, co jakie dzbany?
Kopania terakoty.
Co? Kurde, widzicie te lagi? Ojej. Dobra, jest trochę tej terakoty, mogę iść szybko zrobić. No. Czy ogólnie spawn? Mogę iść zrobić sobie bazę.
I tak postaram się do 20 minut odcinka zrobić. I raczej będę iść. Mi ta baza przypomina takiego loda. Nie żeby coś, wiecie. No, ale lód, no to wiecie, taki na patyku, tu jest patyk, tu jest taki lodzik. A lody są dobre w lato.
My
Dobra, szybko lecę. A nie, od środka to pięknie wygląda według mnie. Możecie ocenić w komentarzu, jak jesteście w tym momencie. To możecie ocenić w komentarzu na przykład od 1 do 10. Na ile wam podoba się ta baza. No bo mi się podoba. Ja bym ocenił ją na 8 na 10, bo nie jest taka idealna, ale jest ładna. Dobra, jak coś, to jeszcze chyba na 4 lutego nagram odcinek, albo 4 lutego już no, będzie normalnie. Bez, można powiedzieć, opóźnień. Rozłączyli się? Nie. Dobra, tutaj szybko, o, rozwalam całe piętro. I mogę to wszędzie zalepić. Pyk, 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 pyk. Teraz do piętro i mogę kończyć odcinek. Tutaj, tu dwa, tu dwa, tu dwa, tu dwa, tu dwa. Dobra. Więc skończyłem, więc też kończę ten odcinek. Fajnie się nagrywało, ale kończę. Możecie się pożegnać. Bye bye.